A jak czujesz się jako singielka?
Dobrze. Jestem w takiej mojej boys era, ale nie, że tylko że serio, no nie ich po prostu.
Czyli nie chcesz się z nikim spotykać?
<laughs> No, wiesz co, ja mam taki problem, że ja jestem straszną overthinkerką, tak jak ci wcześniej mówiłam, że ja przez to, że mężczyźni mnie różnie traktowali, to nawet jak jest dobrze, to z tyłu głowy mam, że okej, jest dobrze, ale on może mnie zdradzić, okej, jest dobrze, ale on może mnie nagle zostawić i jakby ja chcę nad tym popracować, zanim wejdę w kolejną relację. Strasznie uzależniam swoje emocje i mój nastrój w ciągu dnia od tego, jak potraktuje mnie dana osoba. Że nie wiem, jakby martwiłam się czymś, co robił Piotrek czy jakiś inny mój chłopak, to ja, nie wiem, jechałam akurat na koncert, to wszyscy słuchali muzyki i się cieszyli w busie, a ja mogę siedzieć z tyłu i być smutna i
Subskrybuj, aby być na bieżąco, bo będzie jeszcze ciekawiej.